Cześć, to znowu ja, Natka. I dzisiaj sobie zagramy w jakąś grę. <laughs> Jakąś grę fajną. <laughs> I pierwszy raz gram w taką grę,
Piesek skacze.
która jest pod tytułem Pieseł skacze. Pieseł. Trochę słabo mi to będzie iść, ale jak coś, to dam link w opisie.
Dubbing?
Dam link.
Aha.
Mam nowy mikrofonek. Tak właściwie to mój brat ma. No kurde. Jak to możliwe? Pieseł, skacz! Skacz do góry!
Piesek skacze.
No. Skacz do góry, do góry. Tak, do góry.
Piesek skacze.
No, chyba to teraz przegram. Nie, bez sztuczek, bez sztuczek. Tak, będzie łatwiej.
Yo.
Chciałabym wam pokazać te sztuczki. No, ze sztuczkami nie wychodzi. Ale dobra, jeszcze raz.
To się skupiasz na naciskaniu strzałek, a nie na tym wskaźniku.
Jeszcze raz sobie zagramy. Bo może mi tym razem wyjdzie. Na razie. <gasps> Jakie chamstwo. Nie, sztuczka pierwsza. To
Ojo.
no. I mi się zacina to nie moja wina. Co?
Za nisko.
Tym razem będę na środku. No. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Mam tylko 100. <laughs> Co to? Właśnie jestem do mój brat. Ale on tak jakby nie siedzi przy monitorze. Tylko się Rozgrzewa na kanapie. Ha! Hał! Skacz piesełu. Pieseł mówi hał, hał. Pieseł mówi hał, hał.
Piesek mówi jump. Jumba i piesełek.
Jump!
O, ładnie. Pieseł się obrócił.
Teraz będzie salto! Nie. Nie ma salta. To lał.
Adam.
Tada!
Za wcześnie wyskoczyłeś.
Wiem. Najłatwiej mi jest skakać na zwykłego. <laughs>
I tak wydwornik lepszy.
Tak. Wow. Mam jeszcze tylko dwa frisbee. A nazbieram chyba z 1000 ileś złoty. Złoty! <laughs> Nie, nie złoty. No kurde, zagapiłam się. Nie złoty, tylko tego. Frisbee Yorków. Frisbee! Frisbee! Ja. Tulą. Dobra, ile nazbierałam? 1800 równe. Wow, wow, wow. Piesek naprawdę kocha. <laughs>
Lowcia!
Piesek naprawdę lowcia grać frisbee. Piesek naprawdę kocha grać frisbee, a nie lowcia.
Ile punktów?
1800 równe.
Ładnie.
Tak. Okej, będziemy już powoli kończyć. To był tylko taki krótki filmik, bo dawno nie nakręcałam i nie wrzucałam. To pa. Pa, pa.